brzasku 24 lutego 2023 roku policja w spokojnym przedmieściu Fairfax w stanie Virginia odebrała niepokojący telefon. Kobieta zgłosiła, że jej przyjaciółka została napadnięta we własnym domu. Kilka minut później połączenie zostało przerwane. Kiedy funkcjonariusze dotarli na miejsce, ich oczom ukazał się przerażający widok. 34-letnia Christine Benfield leżała na podłodze w stanie krytycznym z licznymi ranami kłutymi, a w pobliżu znajdowało się ciało martwego mężczyzny z ranami postrzałowymi. Na pierwszy rzut oka wszystko wskazywało na tragiczny napad włamywacza, jednak szczegóły zdarzenia szybko podważyły tę wersję. Sprzeczne zeznania świadków, dziwne odkrycia i niespodziewane powiązania między uczestnikami wydarzeń stopniowo ujawniały prawdę, która okazała się o wiele mroczniejsza i bardziej zawiła, niż można było sobie wyobrazić. Christine Benfield, lat 37, była żoną Brandona Benfielda, 38-latka. Mieli czteroletnią córkę o imieniu Valerie. Rodzina mieszkała w pięknym domu, wartym około miliona dolarów w Fairfax, w stanie Virginia. Brandon pracował jako agent specjalny w Wydziale Śledczym Amerykańskiego Urzędu Skarbowego, a Christine była dyplomowaną pielęgniarką. Koledzy z pracy i znajomi opisywali ją jako wyjątkowo oddaną, troskliwą i odpowiedzialną pielęgniarkę. Dobro pacjentów zawsze stawiała na pierwszym miejscu i dokładała wszelkich starań, aby zapewnić im najlepszą możliwą opiekę. Ponadto była kochającą matką, która z zachwytem śledziła postępy swojej córki. W sierpniu 2021 roku Christine i Brandon przyjęli do swojego domu 22-letnią opiekunkę z Brazylii Julianę Perez-Magalis, która przyjechała do nich w ramach programu wymiany OPER. Program ten umożliwia młodym ludziom z innych krajów pracę w rodzinach, pomaganie w opiece nad dziećmi. Oraz otrzymywanie w zamian zakwaterowania, wyżywienia i wynagrodzenia. W przeciwieństwie do zwykłych opiekunek, oper stają się zazwyczaj częścią rodziny, opiekują się dziećmi i pomagają w obowiązkach domowych. Juliana mieszkała u Christine i Brandona, korzystając z wizy przewidzianej dla uczestników programu. Na początku 2023 roku Juliana nadal mieszkała z Christine, Brandonem i ich córką Valerie. Jednak 24 lutego 2023 roku o godzinie 7.50, na numer alarmowy 9.11 wykonano krótkotrwające połączenie z ich domu. Rozmowa została przerwana po kilku sekundach, co uniemożliwiło operatorom dokładne ustalenie lokalizacji dzwoniącego. Według doniesień, Około 10 do 15 minut później wykonano kolejny telefon z tej samej okolicy. Tym razem odezwała się kobieta, informując, że jej partner został ranny. Chwilę później odezwał się mężczyzna, który oświadczył, że zastrzelił innego mężczyznę w swoim domu, ponieważ ten próbował zabić jego żonę. W tle rozmowy operatorzy słyszeli jęki. Policja dotarła na miejsce o godzinie 8.13. W domu zastali Julianę, która wykonała telefon alarmowy, oraz Brandona, który potwierdził, że jego żona została ranna. Juliana nie odniosła żadnych obrażeń, natomiast Brandon miał rany nogi. Czteroletnia Walerii przebywała w piwnicy i na szczęście nie doznała żadnych obrażeń. Policjanci rozdzielili się. Część z nich pozostała na zewnątrz, aby przesłuchać Julianę i Brandona a reszta weszła do domu, by przeprowadzić jego inspekcję. Na miejscu zdarzenia nie znaleziono śladów włamania. Kiedy funkcjonariusze weszli do jednego z pokoi na piętrze, zastali Christine w stanie krytycznym. Miała liczne rany kłute w okolicach klatki piersiowej i tułowia, jednak Christine nie była jedyną ofiarą. Obok niej leżało ciało 39-letniego Josefa Natana Rajana, który już nie żył. Patolodzy ustalili później, że Joseph został zastrzelony z dwóch różnych broni. Od tego momentu sytuacja stawała się coraz bardziej skomplikowana. Joseph Ryan miał dwie rany postrzałowe jedną w głowę i jedną w klatkę piersiową. Sekcja zwłok wykazała, że strzał w klatkę piersiową był śmiertelny. Gdy policja znalazła Christine, była jeszcze przytomna, mimo odniesionych obrażeń, i została przewieziona do szpitala. Niestety, rany okazały się zbyt rozległe i kobieta zmarła później. Brandon, który odniósł lekką ranę nogi, również trafił do szpitala, gdzie w pełni wyzdrowiał. Gdy policja przybyła na miejsce, panował tam chaos, a sytuacja wydawała się wyjątkowo dziwna. Szczegóły zdarzenia nie tworzyły spójnego obrazu. Funkcjonariusze najpierw przesłuchali Julianę, która pozostała na miejscu i wydawała się być kluczowym świadkiem zdarzenia. Jej zeznanie zostało nagrane kamerą, a nagranie później wykorzystano w śledztwie. Juliana opowiedziała, jak wyglądał jej poranek. Z jej relacji wynikało, że razem z Walerii miały wybrać się około godziny siódmej do pobliskiego Zoo. Po wyjechaniu z domu przypomniała sobie jednak, że zapomniała zabrać przygotowanego lunchu i postanowiła zawrócić. Po powrocie zauważyła zaparkowany samochód, który wydał jej się podejrzany. Pojazd był jej nieznany, co wzbudziło jej niepokój. Wtedy zobaczyła, jak nieznajomy mężczyzna wchodzi do domu, niosąc jakąś torbę, ogarnął ją strach. Próbowała skontaktować się z Christine, ale ta nie odbierała telefonu. Gdy Juliana zdała sobie sprawę, że Christine nie odpowiada, zadzwoniła do Brandona, który w tym czasie znajdował się w restauracji McDonald's. Opowiedziała mu o niepokojącej sytuacji, a on natychmiast ruszył do domu. Juliana postanowiła czekać na jego przyjazd w samochodzie, nie podejmując żadnych działań na własną rękę. Gdy Brandon przyjechał, wspólnie z Julianą weszli do domu. Ponieważ Juliana obawiała się o bezpieczeństwo Walerii, natychmiast zaprowadziła dziewczynkę do piwnicy. Po chwili usłyszała jednak głośne dźwięki dochodzące z piętra. Zostawiła dziewczynkę w piwnicy i poszła na górę, by sprawdzić, co się dzieje. Kiedy wspinała się po schodach, usłyszała krzyk Brandona. Mężczyzna głośno kazał komuś rzucić nóż. Chwilę później rozległ się ostry dźwięk, jakby nóż wbił się w ciało. Przerażona o życie Brandona i Christine, Juliana wróciła do piwnicy. Jednak zanim to zrobiła, kątem oka zauważyła, jak Brandon oddaje strzał do mężczyzny. Brandon zeznał policji, że znajdował się w restauracji McDonald's, gdy otrzymał telefon od Juliany. Po wysłuchaniu jej relacji o podejrzanym pojeździe i mężczyźnie wchodzącym do domu, natychmiast ruszył w stronę domu. Po przybyciu wszedł do środka razem z Julianą. Według jego relacji na piętrze zobaczył mężczyznę grożącego Christine nożem. Kobieta była naga. Brandon wyciągnął broń i oddał strzał, raniąc mężczyznę powyżej brwi. Dalsze wydarzenia, zgodnie z relacją Brendona i Juliany potoczyły się błyskawicznie. Brandon zawołał do Juliany, by przyniosła drugą broń, która była schowana w łazience. Juliana posłuchała, wyjęła broń z sejfu i wróciła. Twierdziła, że oddała strzał do mężczyzny leżącego już na podłodze, aby chronić siebie i innych. Strzał okazał się śmiertelny. Kula trafiła go w klatkę piersiową. Gdy policja przybyła na miejsce, Mężczyzna nie dawał już żadnych oznak życia, a Christine znajdowała się w stanie głębokiego szoku. Podczas analizy historii opowiedzianej przez Julianę i Brandona, policjanci zaczęli mieć coraz więcej wątpliwości. Najpierw wydało im się podejrzane, że Joseph Ryan przyszedł do domu dokładnie wtedy, gdy Christine była w nim sama. Nie było śladów włamania ani dowodów na to. Że wszedł do domu nielegalnie. Pojawiło się pytanie, czy został zaproszony, a jeśli tak, dlaczego Christine nie powiedziała o tym ani Julianie, ani Brandonowi. Policjanci szybko zauważyli, że kluczem do rozwiązania tej zagadki mogą być relacje Christine z innymi osobami, w tym z jej mężem i Julianą. Drugim podejrzanym elementem była relacja Brendona i Juliany dotycząca rzekomego ataku Józefa na Christine. Twierdzili oni, że widzieli, jak Józef groził jej nożem, ale nie zareagowali od razu, tylko dopiero wtedy, gdy sytuacja stała się krytyczna. Z punktu widzenia policji brzmiało to nielogicznie. Dlaczego dwoje dorosłych, z których jedno było uzbrojone i w pełni sprawne fizycznie, nie interweniowało od razu? Zamiast tego pozwolili, aby sytuacja doprowadziła do tragedii. Te pytania stały się podstawą późniejszych przesłuchań i szczegółowych analiz przebiegu wydarzeń. Szczegółowe dochodzenie w sprawie tego, co wydarzyło się w domu, zajęło policji wiele miesięcy. Badanie miejsca zbrodni, przesłuchania świadków oraz ustalenie tożsamości i powiązań wszystkich osób zaangażowanych w tę sprawę, wymagało dużo czasu. Policja stopniowo zaczęła zauważać, że opowieść Brendona i Juliany wydawała się zbyt dopracowana. Odniosła wrażenie, że ich zeznania zostały wcześniej dokładnie uzgodnione. Dodatkowo jedynymi świadkami wydarzeń, które doprowadziły do śmierci dwóch mężczyzn, byli Brandon i Juliana, osoby których działania bezpośrednio przyczyniły się do tych zgonów. To sprawiało, że ich wersja wydarzeń budziła szczególne podejrzenia. W październiku 2023 roku śledczy zgromadzili wystarczająco dużo dowodów, by podjąć działania. 13 października Juliana została aresztowana pod zarzutem morderstwa, a dom, w którym doszło do tragicznych wydarzeń, został ponownie przeszukany. Przeszukanie to okazało się punktem zwrotnym w dochodzeniu. Policja znalazła liczne dowody które nie tylko podważały wiarygodność relacji Juliany i Brendona, ale również ukazywały nową wersję wydarzeń. Okazało się, że Juliana wprowadziła się do sypialni Brendona zaledwie 8 miesięcy po śmierci Christine. Był to ten sam pokój, w którym rozegrała się tragedia. Jej ubrania wisiały w szafie, a osobiste rzeczy, w tym bielizna, były porozrzucane po całym pokoju. Na stolikach nocnych i półkach znajdowały się zdjęcia przedstawiające Julianę i Brandona jako szczęśliwą parę. Te znaleziska nie tylko ujawniały charakter ich relacji, ale także skłoniły śledczych do zadania pytania: Kiedy dokładnie rozpoczął się ich związek i czy to on był przyczyną tragicznych wydarzeń? Dalsze dochodzenie ujawniło jeszcze więcej szczegółów. Policja znalazła korespondencję i fotografie. Wskazujące na to, że romans między Julianą a Brandonem zaczął się na długo przed tragedią. Wśród materiałów były również zdjęcia zrobione podczas wspólnych podróży, w tym wyjazdu do Nowego Jorku w sierpniu 2020 roku. Na zdjęciach para wyglądała na szczęśliwą i zrelaksowaną. Stanowiły one dowód na to, że ich związek rozpoczął się co najmniej sześć miesięcy przed dramatycznymi wydarzeniami. Okazało się również, że Brandon był znany ze swojego nieprzewidywalnego zachowania w relacjach osobistych. Policja skontaktowała się z kobietami, które wcześniej były w związkach z Brandonem. Jedna z nich przyznała, że Brandon wielokrotnie obiecywał, że rozwiedzie się z Christine. Według jej relacji, Brandon raz wypowiedział zdanie, które później nabrało złowieszczego znaczenia. Wszystko byłoby prostsze, gdyby żona umarła. Te słowa stały się kolejnym ogniwem łańcucha podejrzeń w śledztwie. Szczegóły przygotowań do tragedii również przyciągnęły uwagę śledczych. Nagrania z monitoringu na strzelnicy pokazały, że Brandon i Juliana nie tylko regularnie ćwiczyli strzelanie, ale także rozmawiali o zakupie nowych broni. Dwa miesiące przed wydarzeniami Brandon kupił pistolet. Jak później ustalono, właśnie ta broń została użyta podczas zbrodni. Te fakty wskazywały na to, że tragedia nie była spontanicznym zdarzeniem, lecz starannie zaplanowaną zbrodnią. Zachowanie Brendona i Juliany w przeddzień tragedii również wydawało się podejrzane. Kilka dni przed zdarzeniem para kupiła nowe telefony komórkowe, których używali wyłącznie do komunikacji między sobą. Analiza danych z tych urządzeń wykazała, że w dniu tragedii wymieniali wiadomości, których treść nie została ujawniona przez śledczych, lecz uznano je za dowody ich prawdziwych intencji. Istotnym czynnikiem była także postawa Brendona i Juliany po tragedii. Mieszkali nadal w domu, w którym doszło do morderstwa i prowadzili stosunkowo normalne życie. Budziło to kolejne podejrzenia, ponieważ takie zachowanie odbiegało od typowych reakcji osób, które przeżyły traumatyczne wydarzenia. Równolegle śledczy próbowali zrozumieć, jaką rolę w tej historii odgrywał Joseph Ryan. 19-latek kiedyś pracował razem z Brandonem, ale później został zwolniony. Mogło to wyjaśniać ich powiązania, lecz jego obecność w domu Christine pozostawała zagadką. Znajomi Josefa twierdzili, że nigdy nie był agresywny, nie miał kryminalnej przeszłości i nie stosował przemocy wobec kobiet. Pojawiło się więc pytanie, jak i dlaczego pojawił się w domu Christine z nożem i groził jej. Odpowiedzi dostarczyła analiza telefonu Josefa. Ustalono, że był aktywnym użytkownikiem platformy FitLife, serwisu dla osób o nietypowych preferencjach intymnych. Na jego koncie. Znaleziono korespondencję z profilem, który używał zdjęcia Christine. Wiadomości były wymieniane przez kilka miesięcy i zawierały rozmowy o intymnych fantazjach, a w końcu doprowadziły do umówienia się na spotkanie w jej domu. To tłumaczyło obecność Josefa w domu Christine. Jednak przyjaciele i rodzina Christine, po przeczytaniu tej korespondencji, byli przekonani, że styl tych wiadomości nie odpowiadał jej sposobowi komunikacji. Oczywiście przyznawali, że pewne aspekty jej życia prywatnego mogły być im nieznane, lecz twierdzili, że tekst wiadomości z pewnością nie został napisany przez Christine. Na podstawie tych założeń, śledczy postawili teorię, że Christine w ogóle nie brała udziału w tej korespondencji. Prawdopodobnie ktoś inny używał jej profilu, być może Brandon lub Juliana. Ta hipoteza stała się kolejnym dowodem łączącym podejrzanych z morderstwem. W trakcie tych odkryć Juliana pozostawała w areszcie, oskarżona o morderstwo drugiego stopnia i nielegalne użycie broni palnej. W kwietniu 2024 roku stanęła przed sądem. Brandon również został wezwany na przesłuchanie jako świadek. Adwokat Juliany opisał ją jako partnerkę życiową Brandona. I zadał pytania dotyczące zakupu broni oraz jego relacji z Josefem. Brandon niemal na każde pytanie odmówił odpowiedzi, powołując się na piątą poprawkę do Konstytucji USA, która chroni przed samooskarżeniem. Po rozpatrzeniu dowodów obejmujących wszystkie kluczowe kwestie sprawy, sąd postawił Julianie Perres Magalis zarzut morderstwa drugiego stopnia. Proces został wyznaczony na koniec 2024 roku, ale dochodzenie trwało, ponieważ pozostało wiele niewyjaśnionych kwestii. Ekspertyzy medycyny sądowej przyniosły zaskakujące wyniki. We wrześniu tego roku specjaliści od analizy śladów krwi stwierdzili, że ciała ofiar zostały przesunięte i ułożone po zadaniu śmiertelnych ciosów. Ustalono również, że ręce Josepha Rayana były pokryte krwią Christine, co sugerowało próbę ataku z jego strony. Był to jednak mocny dowód na to, że miejsce zbrodni zostało zmanipulowane, aby wywołać określone wrażenie. Ten raport stał się kluczowym elementem w sprawie przeciwko Brandonowi. Po opublikowaniu dokumentu we wrześniu 2024 roku, policja aresztowała Brandona. I oskarżyła go o morderstwo z premedytacją. Sąd zatwierdził akt oskarżenia i odmówił mu możliwości wyjścia za kaucją. Śledztwo wykazało, że mąż Christine, oskarżony o brutalne, podwójne morderstwo, wraz z opiekunką Julianą, zaplanował całą zbrodnię, aby pozbyć się Christine i żyć razem jako para. Podczas pobytu w areszcie Brandon i Juliana nadal utrzymywali ze sobą kontakt. A także komunikowali się z matką Brendona, która finansowała obronę Juliany. Wszystkie ich rozmowy były nagrywane i analizowane. W jednej z nagranych rozmów matka Brendona wypowiedziała zagadkowe zdanie: Wiesz, co dzieje się z ludźmi, którzy poddają się w więzieniu, prawda? W innym nagraniu Juliana zapytała Brendona, czy jest z nią tylko dlatego, że boi się, że zwróci się przeciwko niemu? Szczegóły tych rozmów nie zostały upublicznione, ale śledczy doszli do wniosku, że w ich relacji dzieje się coś niepokojącego. W październiku 2024 roku sytuacja przybrała nieoczekiwany obrót, gdy Juliana postanowiła współpracować z prokuraturą w zamian za złagodzenie kary. Kilka tygodni przed zaplanowanym procesem w sprawie oskarżenia o morderstwo drugiego stopnia, przyznała się do winy za nieumyślne spowodowanie śmierci. Zarzut dotyczący nielegalnego użycia broni został oddalony. W ramach porozumienia Juliana złożyła szczegółowe zeznania, przyznała, że wraz z Brandonem planowali zbrodnie od miesięcy, aby pozbyć się Christine. Powiedziała, że pomogła Brandonowi stworzyć profil na stronie internetowej dla dorosłych i użyła komputera Christine, aby zwabić Josefa do domu. Przez kilka tygodni wymieniali z Josefem wiadomości, a czasami dzwonili do niego, podszywając się pod Christine. Korespondencji sugerowali Josephowi, że Christine interesuje się brutalnymi fantazjami, aby przekonać go, by przyniósł ze sobą nóż na spotkanie. W ten sposób chcieli stworzyć pozory sytuacji, w której Brandon i Juliana przedstawieni zostaliby jako bohaterowie ratujący Christine przed niebezpiecznym przestępcą. Juliana zeznała, że Brandon zabierał ją na strzelnicę, aby nauczyć ją strzelać. A później kupił broń, która miała zostać użyta w zbrodni. Początkowo nie traktowała jego zamiarów poważnie, ale po zakupie broni zrozumiała, że Brandon naprawdę zamierza zrealizować swój plan. Raz próbowała się wycofać, ale Brandon powiedział jej, że jest już za późno, by cokolwiek odwołać. Tego ranka, 24 lutego, Joseph zgodnie z planem, przybył do domu. Brandon i Juliana byli już na miejscu. Wysłali małą Valerie do piwnicy, a następnie podążyli za Józefem do sypialni. Tam Brandon strzelił Józefowi w głowę, a Juliana oddała strzał w klatkę piersiową, aby upewnić się, że mężczyzna nie żyje. Następnie Brandon kilkakrotnie ugodził nożem Christine. Po dokonaniu morderstw Brandon przemieścił ciała, aby pasowały do historii, którą zamierzali później opowiedzieć. Juliana zadzwoniła na numer alarmowy i zgłosiła rzekomy atak nieznanego włamywacza na Christine. Po zbrodni Brandon i Juliana kontynuowali swój związek, najwyraźniej wierząc, że uniknęli odpowiedzialności. Po aresztowaniu Juliana milczała, prawdopodobnie licząc na to, że Brandon będzie ją wspierał i nadal udawał troskę o nią. Jednak rok po jej zatrzymaniu aresztowano także Brandona. Co znacznie pogorszyło jej sytuację. Kiedy Juliana zdała sobie sprawę, że mogła zostać wykorzystana jako kozioł ofiarny, postanowiła współpracować ze śledczymi. Opowiedziała prokuratorom, jak wraz z Brandonem korzystali ze strony internetowej dla dorosłych, aby zwabić Josefa Ryana do domu. Według Juliany, Joseph wierzył, że spotyka się z Christine na dobrowolnym, intymnym spotkaniu. Podczas którego miał ją związać i pociąć jej ubrania nożem. Jednak, jak twierdziła prokuratura, Kristin nie miała o niczym pojęcia. Gdy Józef przybył do domu, zaczął robić to, co, jak wierzył, zostało wcześniej uzgodnione. Przytrzymał Kristin i groził jej nożem. W tym momencie do pokoju wkroczyli Brandon i Juliana z bronią w rękach, udawali zaskoczonych i zachowywali się tak, jakby nie wiedzieli, co się dzieje. Brandon, podający się za funkcjonariusza policji, strzelił do Józefa z pistoletu. Następnie, według słów Juliany, zadał swojej żonie śmiertelne ciosy nożem. Juliana również oddała strzał do Józefa, tłumacząc później, że zrobiła to, ponieważ mężczyzna nadal się poruszał. Te zeznania Juliany były kluczowym krokiem w śledztwie. Prokuratura przedstawiła w sądzie dowody, w tym zdjęcia ukazujące Julianę i Brandona jako parę, oraz nagrania z Julianą na strzelnicy. Juliana zeznała również, że nie chciała brać udziału w zabójstwie, ale Brandon przekonał ją, że jest już za późno, by się wycofać. We wrześniu 2024 roku Brandon został aresztowany pod zarzutem zabójstwa Christine i Josefa. Śledczy oświadczyli, że nie mogą ujawnić wszystkich szczegółów sprawy, ponieważ proces przeciwko Brendonowi wciąż się toczył. Podejrzewano jednak, że w tej sprawie jest jeszcze wiele nieujawnionych informacji i że proces rzuci światło na pełne okoliczności tej historii. Wyrok dla Juliany Perez-Magalis nie został jeszcze ogłoszony, ponieważ ma to nastąpić dopiero po zakończeniu procesu Brendona Benfielda. Sędziowie i prokuratorzy chcieli upewnić się, że Juliana wywiąże się z warunków porozumienia, co oznaczało, że musi złożyć zeznania obciążające Brendona. Z dochodzenia wynikało, że Brandon już od dawna chciał odejść od Christine, aby rozpocząć nowe życie z Julianą. Plan zbrodni dojrzewał stopniowo. Juliana, 22-latka mieszkająca w obcym kraju i całkowicie zależna od rodziny Benfieldów, pod względem mieszkania, wyżywienia i zarobków była w szczególnie podatnej sytuacji. Brandon kontrolował niemal każdy aspekt jej życia, co mogło ułatwić mu manipulowanie nią. Według Juliany początkowo uległa jego zalotom, a następnie została wciągnięta w ich wspólną intrygę. Zgodnie z wersją śledczych, Brandon przekonał Julianę, że eliminacja Christine to jedyny sposób, aby mogli być razem. W celu realizacji planu stworzyli inscenizację, w której Joseph Ryan miał wyglądać na włamywacza. Brandon i Juliana, podszywając się pod Christine na stronie dla dorosłych, zwabili Josepha do domu, obiecując mu spotkanie o charakterze intymnym. W wiadomościach sugerowali, że Christine interesuje się fetyszami związanymi z użyciem noża, co przekonało Josepha do przyniesienia noża na spotkanie. Śledczy uważają, że Brandon chciał tak zmanipulować sytuację, aby w razie ujawnienia zbrodni całą winę zrzucić na Julianę. Juliana jednak prawdopodobnie się tego domyśliła i dlatego zdecydowała się na współpracę z organami ścigania oraz złożenie szczegółowych zeznań dotyczących planowania przestępstwa. Brandonowi grozi kara od 25 lat pozbawienia wolności do dożywocia za dokonanie morderstwa. Juliana może otrzymać wyrok do 10 lat za nieumyślne spowodowanie śmierci, przy czym czas spędzony w areszcie może zostać zaliczony na poczet wyroku. Pozostaje pytanie, dlaczego Brandon nie został jeszcze formalnie oskarżony o morderstwo Christine. Możliwe, że prokuratura wciąż gromadzi dowody, aby dodać kolejne zarzuty. Sprawa nadal jest pełna tajemnic. A wszystkie szczegóły mają zostać ujawnione podczas procesu Brandona. Śledczy mają nadzieję, że uzyskają więcej informacji o prawdziwym przebiegu wydarzeń i że wszyscy odpowiedzialni za tę tragedię zostaną postawieni przed sądem. Historia, która początkowo wyglądała na napaść włamywacza, okazała się skomplikowaną siecią kłamstw, zdrady i zimnej kalkulacji. Tajemny romans. Starannie zaplanowana zbrodnia i próba inscenizacji zamieniły dom rodziny Benfieldów w miejsce dramatycznej tragedii. Jednak, mimo aresztowań i zeznań, nadal pozostaje wiele pytań bez odpowiedzi. Jak głęboko sięgała manipulacja i kto naprawdę był mózgiem całej tej mrocznej intrygi?